Znajdujemy się w budynku katolickich szkół imienia świętego Filipa Neri w Radomiu, zlokalizowanym przy ulicy Grzybowskiej 22. Nasza wspólnota uczniowska liczy 289 uczniów, którzy tworzą 13 klas.
Katolickie Liceum Ogólnokształcące należy do grona szkół partnerskich Republiki Federalnej Niemiec, a oznacza to, że u nas w szkole przeprowadzane są egzaminy językowe DSD1 i DSD2. DSD to niemiecki dyplom językowy Stałej Konferencji Ministrów Kultury Niemiec, który ma znaczenie międzynarodowe i jest honorowany na całym świecie. DSD1 odpowiada poziomowi B1, natomiast DSD2 odpowiada poziomowi C1 według Europejskiego Opisu Kształcenia Językowego. Co jest bardzo istotne, te egzaminy przeprowadzane są u nas w szkole, ponieważ w naszej szkole oferujemy uczniom dużo godzin rozszerzeń z języka niemieckiego. Uczniowie są przygotowywani do tych egzaminów u nas w szkole. Egzaminy te są także oceniane, to znaczy egzamin ustny oceniany jest u nas w szkole, natomiast egzamin pisemny sprawdzany jest oczywiście w Niemczech. Co daje ten egzamin naszym uczniom? Ten dyplom DSD2 jest świadectwem dobrej znajomości języka niemieckiego, która jest niezbędna przy podejmowaniu studiów na uczelniach wyższych w Niemczech. Ponadto dyplom DSD2 jest bardzo przydatny także dla studentów uczelni polskich, którzy na przykład ubiegają się o stypendium za granicą. Egzaminy te, ten dyplom językowy oczywiście jest też bardzo przydatny dla absolwentów naszej szkoły, dla absolwentów wyższych uczelni, którzy chcą zaistnieć na rynku pracy zarówno polskim, jak i europejskim.